Dzień dobry, dzień dobry, pozdrawiam Was serdecznie z Mazur. Jestem na obozie organizowanym przez Kubę Midla. Cztery dni na Mazurach, stu przedsiębiorców. No i razem integrujemy się, imprezujemy, robimy coś aktywnego. Chciałam Wam pokazać, jak jest na zewnątrz ładnie, a fajnie, mnie teraz nie widać, więc nie do końca się da, bo wieje, jest zimno, dlatego będę, nie, nie byłoby dobrego głosu. Chciałam się podzielić wrażeniami z tego wyjazdu, bo część z Was wie, że byłam rok temu, było trzynaście łódek, też sto przedsiębiorców na Mazurach i nie byłam do końca zadowolona. Za dużo alkoholu, za dużo, um, za dużo takiej bra- braku koordynacji, a teraz w końcu jest więcej kobiet, jest więcej tej damskiej energii i, i to się równoważy, już faceci nie czują, że to jest wieczór kawalerski, więc trochę mniej odpinają wrotki. <laughs> I to jest fajne. Chciałam podzielić się dwoma wnioskami, jakie mam z tego wyjazdu, bo to jest niesamowite, że Kuba, prowadząc kanał na YouTubie od chyba trzech lat, zgromadził tak wielką społeczność wokół siebie i to trzeba oddać Kubie, że no fajnie się nam wszystkim mówi, co jest fajnego, co nie jest fajnego w tym, co Kuba robi, ale to trzeba przyznać, że był wytrwały, pracowity i, i zgromadził społeczność przedsiębiorców, ogromną społeczność. I, I to jest super, że możemy się tu spotkać, ludzie z różnych branż, z różnymi doświadczeniami, ale też otwarci na to, żeby się poznawać, żeby się uczyć. I to jest bardzo ubogacające. Więc pierwszy wniosek, jaki mam, to no, są tu ludzie z pieniędzmi, którzy... I mam taką myśl w głowie, że znowu mam otwartą głowę, że wszędzie są możliwości, wszędzie są pieniądze, tylko pytanie, na ile jesteś w stanie zaryzykować, masz otwartą głowę, żeby, żeby iść po nowe rzeczy. Więc to jest wniosek numer jeden, że te pieniądze, one są wszędzie. Pytanie, czy masz na tyle otwartą głowę, żeby je zobaczyć. No i żeby iść za tym, tak? Żeby się odważyć. I to jest wniosek numer jeden. A drugi wniosek, jaki mam i, i rok temu też go miałam po, tym, po tych wyjazdach, że i to jest bardzo fajne, że tak jak wczoraj mieliśmy taką rundkę networkingu i to jest super, tego nie było rok temu, teraz, teraz było, gdzie się ludzie przedstawiali i mówili coś o sobie, to coraz więcej tych głosów takich, że słuchajcie, no odkryłem, odkryłam, że pieniądze to nie wszystko, że biznes to nie wszystko, że jeszcze liczy się rodzina, relacje z bliskimi, czas na pasję, czas na podróże, na zdrowie, zdrowe jedzenie, sport. I to moje, moja dusza się raduje, że takie wnioski ludzie mają. Natomiast mam taki wniosek, że jednak mimo wszystko jest dużo jeszcze ludzi <laughs> nieszczęśliwych. Mają pieniądze, ale, ale brak szczęścia.
I takie pytanie to się przejawiało, ile pieniędzy musisz mieć, żeby być szczęśliwy? Ja już wiem, że to nie jest kwestia pieniędzy i szczęścia, bo <laughs> mam ludzi na etacie, którzy zarabiają naprawdę niewielkie pieniądze i są e, szczęśliwymi ludźmi, jednymi z najbardziej szczęśliwych ludzi, jakich znam. E, więc e, moja odpowiedź jest taka, że naprawdę to nie jest kwestia portfela, to szczęście. E, i, i dalej czuję tą misję w sobie do tego, żeby zarażać ludzi tym, że, e, że chodzi w życiu o balans, o to, żeby e, nie tylko być w tej pracy cały czas, w tym biznesie, tylko właśnie jeżeli masz poukładane, poukładane sprawy rodzinne, to chce ci się wracać do domu. I tak bardzo to zauważam, że ci ludzie, którzy są pracocholikami, którzy non-stop są w tej firmie, to dlatego, że życie rodzinne się nie układa, że no to jest jakaś, jakaś ucieczka, jakieś radzenie sobie z, no właśnie, z brakiem uznania od rodziców. Mimo tego, że faceci mają po sześćdziesiąt lat, dalej to jest jakaś próba udowadniania czegoś. No facet podjeżdża po... Kurde, nie wiem, kto to będzie oglądał, ale <laughs> niektórzy chcą zaimponować jakimiś super samochodami, stawiając je na środku, <laughs> na środku podwórka tutaj. No nie w tym, nie w tym rzecz, więc fajnie, pieniądze dają pewne możliwości, ale no ale to nie jest wszystko. Spełnienie to jest zupełnie inna sprawa i nie możemy jej pokładać w pieniądzach. Tam, gdzie pasja, tam, gdzie właśnie życie w nas powoduje, że te pieniądze przychodzą i to życie ma smak. Więc cieszę się, że coraz mniej tutaj takich ludzi, którzy tylko mówią pieniądze, pieniądze, gdzie są pieniądze, tam idę, robię to. Tylko gdzie jest pasja, gdzie jest, gdzie jest ta radość stworzenia, tam idę. No i to jest to, jest to, czym ja żyję i gdzie chcę iść i w tych ludziach, którzy idą za tą swoją pasją, tam widzę życie. No i chyba takie właśnie mam przemyślenie, żeby iść z ludźmi, którzy dają mi życie, którzy, których relacje, z którymi relacje są życiodajne, odcinać tych, którzy mają inne wartości ode mnie, odcinać w sensie nie, że ich osądzać, że są złymi ludźmi, tylko po prostu iść w drogę z tymi, z którymi wspólne rzeczy nas nakręcają, wspólne rzeczy są dla nas ważne. Więc pierwsza rzecz, druga, żeby gdzieś cały czas ten balans, jestem niesamowitą szczęściarą, że go mam, że, że ufność pokładam w Bogu i niektórzy tutaj się próbują na, wiecie, kilka nóg zabezpieczyć, odnogi różne mieć biznesowe, a co jak będzie znowu nas zamkną, no to może jakiś dom na Dominikanie, a co jeżeli e, tu ten biznes mi padnie, to jeszcze zrobię ten, tamten, siamten. No nie no, ja wierzę w Boga i że On o mnie zadba, nie boję się stracić życie, Jeżeli przyjdzie wojna, no to, no to trudno. Jeżeli przyjdzie choroba, no to trudno, no będę robić co się da, żeby, żeby żyć. Szanuję swoje zdrowie, ale nie nade wszystko. No ja mam szczęście w niebie, życie wieczne, a tutaj po prostu robię swoją robotę, pomnażam talenty i wierzę, że tutaj Bóg mi daje życie w obfitości codziennie. I z tego, co mi daje, ja się cieszę. Trudne doświadczenia, wiem, że mnie czegoś uczą i niosą za sobą wartość. A... No i tyle, no. Byli też ludzie, którzy nagrywają kanały na YouTubie, duże, duże zasięgi mają. Między innymi był Łuka-, Łukasz Smolarski z Biznes Misji, ten kanał kojarzę i no gość dziewięć lat prowadzi kanał na YouTube, osiem lat robił to totalnie z pasji, nic na tym nie zarabiał, dopiero ostatni rok zarabia. I w takie coś wierzę. Niektórzy mówili, Zuza, nagraj filmik z tym, z tamtym, siamtym, bo on da ci zasięgi. Ale ja nie chcę, ja nie wiem, co to jest za człowiek. <laughs> Dlaczego ja mam z nim nagrać film? Ja nie nagrywam filmów z ludźmi, którzy mi dają zasięgi, tylko z tymi, którzy niosą ze sobą prawdę, jakieś wartości, w które ja wierzę i, i tak zamierzam to robić. Iść z pasją, e, zapraszać tylko tych ludzi, których czuję, mm, i zapraszać ich do mojego życia już. E, chociaż tego myślę, że nie było jakoś, ale ja nie chcę iść tam, gdzie są pieniądze, tylko tam, gdzie jest prawda. No i chyba tyle na dzisiaj. Uściski, wszystkiego dobrego. Pa.